Cześć, ja jestem Mervo, wiem, że dzisiaj 1 kwietnia, Prima Aprilis, ale to nie jest żaden żart. Otrzymaliśmy dzisiaj nowy update do CS:GO, mamy dwie nowe mapy, Anubis oraz Chlorine. Są to finaliści, dwie najlepsze mapy spośród ostatniego turnieju Mapcore, za chwilę powiem o tym trochę więcej, oraz mamy nową skrzynkę Prisma 2 Collection. Chyba można też śmiało powiedzieć najlepszą skrzynkę, jaką do tej pory otrzymaliśmy. Wiele bardzo, bardzo fajnych skinów. Zapraszam do oglądania. Zanim przejdziemy do map, przyjrzyjmy się skinom z dzisiejszej skrzynki. AUG Tomcat, tego typu niebieski skin. Kolejny AWP Capillary, fajna AWP niebieska, także cena będzie w miarę przystępna i każdy z nas będzie mógł całkiem fajną AWP sobie, myślę, wyhaczyć dzięki temu. Naprawdę ciekawy pomysł. Taka CZ-ka, też myślę nie najgorszy skin jak na niebieski. Desert Eagle, Blue Ply, też myślę naprawdę fajny skin jak na niebieski. Mówię wam, że ta skrzynka mocno mnie zaskoczyła. MP5 Desert Strike to taki chyba najbardziej blady skin, można powiedzieć, z tych wszystkich do tej pory. Taki również ten Negev, takie niewyróżniające się, tak? Generalnie zwykłe skiny. Rewolwer też całkiem fajny, taki wyróżniający się, wyjątkowy skin, mimo że to też jest niebieski, najtańszy, tak? I tu już przechodzimy do fioletowych. P2000, naprawdę takie kolorowe, ciekawe, myślę, że też ludzie chętnie będą je kupowali. Saved Off, no czyli Obrzyn, również taki wyjątkowy skin, naprawdę wyróżniający się, broń, którą mało kto używa, ale skin jak najbardziej przyciąga uwagę. Scar 20 Enforcer to jest skin do Scara, którym sam chyba chętnie bym pograł i sam go sobie spróbuję sprawić. Ostatnio mi mówicie, że nie mam żadnego skina do autosnajpy właśnie. SG553 Dark Wing, tutaj jakieś takie pióra, nie wiem do końca co to jest, bardzo fajnie wyglądający skin. I Scout Fever Dream też fajny. Słuchajcie, naprawdę jestem zaskoczony tą skrzynką. AK-47 Phantom Disruptor, bardzo ładny kałaszek. Mac 10 Discotheque, co ciekawe, ten Mac 10 jest holograficzny, także jak go sobie obracacie, to on zmienia kolory. Mac 7 Justice. No słuchajcie, bardzo ładny skin, również podobny do M4A4 Emperor chyba, tak na pierwszy rzut oka. I zostały nam dwa skiny, dwa czerwone, M4A1S, Player 2, bardzo wyrazisty, kolorowy skin i Glock Bullet Queen też, takie dwa bardzo mocne, kolorowe, wyraziste skiny. No jestem zdziwiony tą skrzynką, bardzo dużo ładnych skinów, nie? Przejdźmy do map. Jesteśmy na mapie Anubis. Jest to mapa, która wygrała turniej Mapcore, o którym wam już wspomniałem. Był to turniej dla maperów, tak? Który miał zadanie wyłonić jakieś właśnie najfajniejsze nowe mapy społeczności w ciekawych lokacjach. Były nagrody pieniężne dla zwycięzców. I Anubis zajęło pierwsze miejsce, Chlorine zajęło drugie. Także jak najbardziej bardzo się cieszę, że Valve patrzy na to wszystko, zwraca uwagę i też, wiecie, wykorzystuje po prostu to, co społeczność robi, tak? Teraz jako terrorysta przebiegłem ze spawna na bombsite B, takim trochę longiem można powiedzieć. Teraz się przemieszczam bliżej mida i chcę wam tak chociaż po prostu na razie przebiec się po mapie, żebyście zobaczyli, jak to wszystko wygląda, a za chwilę omówię parę rzeczy już takich gameplayowych i moich parę przemyśleń, zarówno do tej mapy, jak i do następnej. Widzicie, wszystko wygląda naprawdę bardzo ładnie, kolorowo, przejrzyście.
Mapa jest dobrze oświetlona i graficznie praktycznie nic bym jej nie mógł zarzucić. Teraz jestem na bombsite A, tutaj można bombę plantować wokół tego cylindra, tak, i na górze. Teraz się tutaj przemieszczam w kierunku mida i za chwilę znowu pobiegnę na B. Graficznie, słuchajcie, wygląda to bardzo ładnie, natomiast tak już gameplayowo i to, jak jest to zbudowane, może nawet nie do końca mi chodzi o rotację, ale takie różne inne przejścia, o których wam powiem, są dla mnie bardzo, bardzo nieintuicyjne i takie komplikujące odbiór tej mapy na pierwszy rzut oka. Teraz sobie stanąłem, słuchajcie, w takim miejscu na środku BSAB mniej więcej, tak, tutaj już można plantować bombę. I teraz pomyślcie, stojąc tutaj, gdzie może być przeciwnik, które przejścia ktoś może nam z nich wyjść, a które są tak naprawdę tylko otoczeniem, ścianą. I teraz na przykład tam ktoś może przyjść, tak, to już wiadomo, bo stamtąd przyszedłem, tutaj też, ale tu na przykład to już jest tylko ściana. Mimo że to wygląda praktycznie identycznie, to jest już tylko atrapa, tak? Tutaj znowu jest kolejne przejście, skąd może ktoś być i uwaga, tam też stamtąd można przyjść, mimo że to już dla mnie wygląda jak otoczenie mapy, a nie jak fragment gameplaya. Nie wiem, czy z tego, co wam tutaj pokazałem, mniej więcej rozumiecie to, co próbuję wam przekazać. Jest całe mnóstwo na tej mapie różnych przeszkód, kamieni, cegieł, na przykład tutaj, wydaje się, że można na to wejść, nie można, które bardzo ciężko odróżnić, czy coś jest częścią mapy gameplayową, czy coś jest tylko ozdobą. Na przykład pomyślicie sobie, ok, wskoczę na to, tutaj się schowam. Nie, tu już jest niewidzialna ściana, nie można na nią wskoczyć, ale na przykład o, już z tych schodów możecie skorzystać, tak? Tutaj te kamienie niby są takie wystające, może coś można na nie wejść? Nie, też nie można, to też są takie tylko atrapy. Także tu jest takie pytanie, na ile chcemy, żeby te mapy były piękne, piękne graficznie, skomplikowane, takie, wiecie, kolorowe w ten sposób, a na ile proste do gameplaya, bo gdzieś tam popularność CS:GO pokazuje, że najpopularniejsze są te mapy, które są mimo wszystko prostsze w budowie i w których wchodzicie na, nie wiem, Dust 2, Mirage, intuicyjnie wiecie, gdzie pobiec, żeby trafić na bombsite. Intuicyjnie wiecie, że na przykład tu można gdzieś wejść, na coś wskoczyć, a tam już nie ma części mapy i tak dalej, nie? Mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi. Jeśli już się tutaj mamy omówić jeszcze na chwilę tak samo budowę mapy, tu jest resp terrorystów, wokół dwa takie wejścia, widzicie takie małe kółko, można powiedzieć, tworzy się na tej mapie. Tu jest mid, którego się możecie właśnie poruszać albo na bombsite A, tędy, albo na bombsite B tutaj. Jako terroryści, też tutaj będąc na midzie możecie sobie zeskoczyć do tej wody, to jest taki fajny element gameplayowy i pobiec na bombsite B. Z tego, co już zauważyłem grając, tutaj jest ogromny obszar mapy w tych okolicach, w okolicach tej wody. Tutaj też warto zauważyć jako terroryści, z tej strony też mamy taki sam drop na dół, który jest praktycznie nieużywany, no bo antyterroryści gdzieś zatrzymują się w tym przejściu, czy tutaj pilnują bombsite'u A. Także tu jest ogromny obszar mapy, tak naprawdę na którym nic się nie dzieje, który jest tak tylko zbudowany dla takich, nie wiem w sumie po co dodatkowych utrudnień, może przy jakichś rotacjach, nie?
Nie chcę wam już tutaj za bardzo może omawiać tej mapy, jakoś gmatwać bardzo w głowie, bo wielu z was nigdy jeszcze na niej nie grało i ciężko mi tutaj będzie do czegoś dalej przechodzić, natomiast uważam, że jest mocno zaburzona taka równowaga pomiędzy jakąś estetyką mapy, pomiędzy jej jakimś fajnym rozbudowaniem, a pomiędzy tym, żeby mapa była łatwa, intuicyjna do złapania i taka przyjazna gameplayowo. Na zasadzie wiemy, gdzie może przyjść nam przeciwnik, tak po prostu patrząc na mapie i coś, co jest elementem mapy, a coś, co jest tylko przeszkodą. Trochę się chyba już powtórzyłem. Przejdźmy do drugiej mapy. Jesteśmy na mapie Chlorine i tutaj, słuchajcie, sytuacja jest w pewnym sensie podobna. Mapa jest piękna graficznie, słuchajcie, to wszystko wygląda fajnie, możecie to sobie porównać trochę do Azteca na przykład, tak? No słuchajcie, graficznie to wygląda super, ale zwróćcie teraz uwagę na ilość tutaj skomplikowanych przejść, na takich ciasnych korytarzy, na to, jak to wszystko jest przy okazji ciemne, ciężko widoczne. I teraz sobie wyobraźcie tutaj w tych wszystkich miejscach te dodatkowe skiny, nowe modele postaci, które mogą się zlewać z zieloną ścianą, które mogą się zlewać z tym brązowym. I generalnie nie widzę żadnej możliwości, żeby ta mapa była tak naprawdę bardzo profesjonalnie jakoś wykorzystywana do CS:GO, do takich meczy, wiecie, może przez profesjonalnych graczy, czy coś w tym stylu. Jest naprawdę ładna mapka, casualowo wygląda super, ale to, jak jest zbudowana, jak jest ciemna przy okazji, jak w wielu miejscach modele postaci mogą się tutaj zlewać z otoczeniem, sprawia, że naprawdę nie widzę, żeby ta mapa była jakoś bardzo popularna i bardzo grywalna. Anubis, myślę, że na punkcie jakiejś takiej nowej mapy, która miałaby szansę wejść do oficjalnych rozgrywek, myślę, że Anubis ma tutaj zdecydowanie większe szanse. Tutaj znów, słuchajcie, zwróćcie uwagę, jak bardzo jest rozbudowany mid. Tu jest jak gdyby jeden mid, można powiedzieć, tu jest taki trochę drugi mid, tak, z wejściem na bombsite A. I ten mid, wychodząc sobie, na przykład stojąc tutaj, zobaczcie, co się tutaj dzieje, nie? Tu jest jedno przejście, tu jest wejście na bombsite B, tu jest na przykład tego typu mostek, w którym możecie przebiegać. Ja na przykład za pierwszym razem myślałem, byłem pewien, że tam też ktoś może być, że to jest jakieś normalne przejście, bo tak to wygląda, ale tam już, uwaga, nie da się wskoczyć. Tu jest jakaś kolejna dziura w ścianie. No, mapa jest, zobaczcie, bardzo w ten sposób taka przejściowa. Dużo różnych dziwnych przejść, tak? Tu, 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 tu. Gameplayowo wygląda to niezwykle skomplikowanie. Teraz tak, wchodząc na bombsite A, z tego miejsca, na przykład z tego mida, jak wchodzicie znów, otwiera się przed wami po prostu cała rzesza różnych przejść, gdzie nie wiadomo w ogóle, gdzie ktoś może być, czy tam, czy tam, czy tu już na B się za jakimiś kamieniami, tu wychodzicie, to macie jedno przejście, już za sobą drugie, kolejne. Pokomplikowana taka mapa niesamowicie, ale ja tu, wiecie, może się wam wydawać, że ja to jakoś teraz bardzo krytycznie mówię, że na zasadzie, nie wiem, stworzyłbym lepszą mapę czy coś. Nie, jak najbardziej ładnie to wygląda graficznie, ale Nie widzę możliwości, żeby to jakoś fajnie, zbalansowanie wyglądało, szczególnie z tymi nowymi modelami postaci, ok? Gdyby tu jeszcze wstawić stare modele do tych wszystkich kolorów, to byłoby spoko, ale ta mapa jest tak naprawdę mocno ciemna, mam wrażenie, w tych wielu różnych przejściach. Naprawdę po prostu nie będzie widać ludzi jakichś pochowanych w jakichś różnych spotach, na górze, na dole. Nie jestem do tej mapy po prostu przekonany, mówię wam szczerze. Nie jestem jej fanem, nie podoba mi się, tak? W sensie graficznie mi się podoba, ale gameplayowo z tego, co już na niej pograłem, postrzelałem, bo to już na każdej mapie, słuchajcie, z kilkadziesiąt minut przynajmniej pograłem. Na obu tych mapach sporo różnych fragów, sporo różnych zagrań, także mniej więcej no wiem, o co tutaj w tym wszystkim chodzi, tak? To by było na tyle, słuchajcie, w tym update'cie. Trochę się rozgadałem o tych mapkach, może niedługo wam nagram jakieś turniejowe, jakieś meczyki, żebyście też mogli zobaczyć, jak to wygląda. I dajcie znać w komentarzach, co o tym wszystkim sądzicie. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!